Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj ze spacerku. Znowu nie dojechaliśmy na wycieczkę, <laughs> ale obudziłam się ze strasznym bólem głowy. Obudziłam się o 6, głowa mi tak bolała, wziąłam tabletki, poszłam spać, wstałam o 8 i dalej z bólem głowy i dalej mnie ćmi, więc nie wiem, o co chodzi. Mało kawy, mało wody, I don't know, ale absolutnie nie miałam ochoty na wycieczkę. Ale piękna jest pogoda, także przyjechaliśmy na spacer do parku. Jest mega ciepło, po prostu tak ciepło, chłopaki w krótkich spodenkach. No ja wiadomix nie, ale mam w ogóle fajną koszulkę z croissantem, w ogóle ma super plecy, pokażę wam tutaj zdjęcie. Ze Stradivariusa, także ja mam taką luźną koszulkę i jeansy, tenisówki. Ale przyjechaliśmy i okazało się, że tutaj zmienili trochę w tym parku. I właśnie znaleźliśmy Gruffalo. Nieraz byliśmy na tym hunt. O, Liam, nie wiem, czy boi się, ale no boi się. Więc nie będzie podchodził, ale wam pokażę. Taki tu Gruffalo. There's a question, which one is my husband? <laughs> Guess. It's so cool. I strasznie fajnie to wymyślili, bo to chyba ten, to jest taki Gruffalo Trail, możecie, trail? Is it called trail? Yes. <laughs> Możecie kupić tam taki zestaw i szukacie różnych rzeczy, wiecie, więc takie fajne z dziećmi. Teraz coś nowego jest jeszcze Stickman, ale to jest zdecydowanie nowe, bo to jest chyba na stałe ten Gruffalo tu. Na wyjściu tam jest jeszcze plac zabaw, wiadomo. Kupiliśmy smoothie sobie z Adamem. Może jest drogo, wiecie, ceny trochę jak w Starbucksie, ale robione, wiecie, z owoców. Przepyszne było, truskawka, kiwi, mango i ananas. A Liam, wiadomo, waniliowy milkshake, który był po prostu zrobiony z waniliowych lodów i odrobiny mleka. Także pychota. A jest tak ciepło, że musieliśmy coś się napić na początku. Tu widzę, jeszcze zrobili jakiś taki The Glade Shelter. Też fajne. W ogóle jest całe ścieżki, więc fajne miejsce. Takie coś zrobione. Nie wiem, jaki to ma być sens troszeczkę, czy coś schować się przed słońcem przez chwilę, czy coś, albo przed deszczem. I chyba się troszkę zgubiliśmy. <laughs> Znaczy nie zgubiliśmy się, bo idziemy za jakimiś znakami, ale przeszliśmy chyba na trochę dłuższy spacer niż planowaliśmy. Ale głowa mi przeszła, więc jest okej. Do you want to show you new Shiba? We have <laughs> nową Shibę. Tak, Liam był bardzo odważny i wystąpił na przedstawieniu ostatnio szkolnym. I w prezencie <laughs> dostał nową Shibę. Ziguliński. Ziguliński ma taką teraz trochę erę.
I czeszemy go codziennie i nie wygląda to dobrze. Także chyba będzie dzisiaj depilacja laserowa. Wróciliśmy i wiecie co, że znowu mnie <laughs> zaczęła boleć głowa. Także dobrze, nie pojechaliśmy na, wiecie, ponadgodzinną trasę samochodem w jedną stronę. Coś, nie wiem, coś, może ciśnienie jakieś, nie wiem, ale piję wodę, piję wodę i również kawę. Właśnie mi Adam przyniósł kawkę, bo potrzebuję drugiej <laughs> kawki. I chciałam pokazać te rzeczy, które mówiłam wam, że będę zamawiać i zamówiłam i przyszły mi w czasie tygodnia. I właśnie ta koszulka, chciałam pokazać, jaka jest fajna. Ona w ogóle jakoś się nazywa heavy t-shirt, czy coś, że ten materiał jest taki gruby, taki porządnie, porządnie zrobiony, <laughs> nie taka cieniutka ta koszulka. Jak zobaczyłam te croissanty, to po prostu i kawkę namalowane. Musiałam, musiałam. To jest Stradivarius i właśnie ma takie super plecy. Ma dużo właśnie napisane na plecach. Także jak zobaczyłam plecy, to jeszcze bardziej mi się <laughs> spodoba. Jakbym miał tylko to, to bym kupiła. Więc to był Stradivarius i muszę ją dać już do prania, bo nie wiem, czy będzie widać. Tutaj mam dwie takie małe kropeczki z tego smoothie. Mi jakoś <laughs> chlapnęło. A jak szliśmy do samochodu, Adam miał dzisiaj tą beżową, co ostatnio kupiliśmy Mark & Spencer. I jedliśmy jeszcze na końcu lody. O, nie nagrywałam, kupiliśmy jeszcze lody. I Adam dosłownie już na parkingu już kończył lody, ja się patrzę, a jemu kapło, taka czekolada. <laughs> Także zaraz włączamy pralkę z jasnym praniem, także wrzucę ją od razu. Także już nowe koszulki ochrzczone i będę prała, ale właśnie podoba mi się bardzo, że jest taki długi, luźny rękaw. No ja lubię się w takich luźniejszych t-shirtach, ostatnio jest mi wygodnie. Jeśli chodzi o zamówienie z Reserved, to po pierwsze te spodnie. Wiem, że mają taki ładny kolor. Nie wiem, bardzo mi się podoba, taki szaro-błękitny. I miałam nadzieję, że tak jak na zdjęciu wyglądały, że będą trochę takie jakby krótkie, żeby to nie były takie do ziemi te spodnie. Żebym miała na taki bardzo ciepłe dni, że po prostu to i sandałki jakieś i koszulkę do tego. Wzięłam XL-ki, ale one, wiecie, ja mam brzuch taki spory, więc to nie będę teraz do tego nosić, wiecie, jakby żeby to było w talii i koszulkę, że tak, bo to nie wygląda dobrze. To właśnie do takiej luźnej koszulki myślę, że po prostu pod to nosić. No liczę, że kiedyś to będzie wyglądać lepiej. Ale właśnie takie spodnie chciałam. No i to jest 100% wiskoza, także cieniutkie, milutkie. Ja uwielbiam wiskozowe w ogóle rzeczy, także mam trochę sukienek. Ale były na promocji, więc stwierdziłam, że nawet jak nie będę wyglądać w nich świetnie, bo pewnie nie będę, bo jednak no, spodnie na mnie to różnie wyglądają, Ale właśnie przychodzą takie ciepłe dni i ja nie mam za bardzo co założyć, bo krótkich spodenek nie chcę zakładać, tylko potrzebuję coś cienkiego, tak? To są te lniane różowe, to są fajne. Ale to może być właśnie fajne. Na tyle, ile mogłam, to się <laughs> odsunęłam, żebyście zobaczyli właśnie, że one są takie krótsze. I ja widzę je to właśnie jakieś, nie wiem, klapeczki, sandałki, tylko właśnie z luźnym, tu po prostu puszczonym t-shirtem, bo jednak raczej bym nie wkładała w spodnie koszulek takich dopasowanych, bo się źle czuła, ale są mega wygodne i mięciutkie, także na upalne dni, może nie upalne, upalne pewnie już jakąś sukienkę założę, ale w jakieś ciepłe dni, żeby miała coś takiego, w czym się nie ugrzeje, będzie mi wygodnie i będę się dobrze czuła, to myślę, że są fajne, także na pewno je zostawiam. Dokładnie tak wyglądają, jak myślałam, że będą na mnie wyglądać, także nie jestem <laughs> zaskoczona na pewno. Jestem zadowolona, także sobie je zostawię. One kosztowały 7,99. O, a ten t-shirt kosztował 12,99, ale <laughs> nawet nie czekam na żadne promocje, bo mi się tak podobał, że musiałam go po prostu kupić. Z Reserved kupiłam również t-shirt, ten kupiłam, zanim zobaczyłam ten, także... Ale ja lubię się ostatnio w t-shirtach takich i te z Laurelli na przykład moje ulubione już zaczynają nie wyglądać tak ładnie. Na przykład miałam takie z dwoma kwiatkami, ale ten biały już się zrobił taki nie do końca biały, bo noszę go często i to są jednak białe t-shirty dla mnie są jednorazowego użytku, bo zawsze tam jakiś tam podkład, cokolwiek na nich widać. Także ja zawsze piorę po jednym użyciu i one już tak nie wyglądają idealnie. Ale właśnie w Reserved kupiłam jeszcze taką koszulkę, taką czekoladową. A nie wiem, czemu tutaj wygląda jakby miała jakieś plamki. Chyba to jest po prostu taki materiał, ale tego na żywo tego nie widzę, ale teraz tak jakby w ekranie widzę, jakby miał takie odbarwienie, ale nie. Bardzo mi się podoba właśnie taki kolor czekoladowy, taka mleczna czekolada i właśnie takie małe logo More, one more, of course, always, kawuśka. Także taki t-shirt i ten t-shirt kosztował, o, nie, sorry, ten kosztował 12,99, a ten kosztował 19,99, tak. Ale mnie nie szkoda jest, jeżeli coś zobaczę i mi się tak strasznie, strasznie podoba, to kupię. Nie będę czekać na jakieś promocje, które mogą nie nadejść, albo mogą nadejść i wykupią mój rozmiar. Także dlatego <laughs> zapłaciłam tyle za t-shirt, ale mi się mega podobał i jednak jakość jest bardzo dobra. Powiedziałabym, że lepsza niż Satinwa. Dla mnie Satinwa t-shirt to jest mój najlepszy jakościowo t-shirt chyba, jaki mam. Bo nawet Laurella jest taka cienka, a Satinwa już jest takim grubym materiałem, a ten jest taki gruby, ale taki jeszcze fajniejszy w dotyku. Także no ten... Nie wiem, kiedy ostatnio w ogóle kupowałam coś w Stradivariusie. Jak mieszkałam jeszcze w Polsce, to w galerii, w której pracowałam, był Stradivarius i często tam chodziłam, ale to było, wiecie, ponad 20 lat temu. No, dobra, przymierzmy ten t-shirt. Mega mi się podoba kolor, bardzo dobrze się w nim czuję. Te rękawki już są troszkę mniejsze i węższe, ale wciąż są takie, w ogóle... Co tu się wydarzyło? Bo ja nawet nie wiem.
Gdzieś się tak porządnie <laughs> walnęłam. Au. I chyba niedawno, może jak spałam. Ale no, ten jest bardzo fajny. Podoba mi się. Dajcie znać, czy chodzicie, lubicie w takich po prostu zwykłych t-shirtach chodzić. Mam wrażenie, że chodziłam w takich, jak byłam dużo młodsza, w ogóle miałam fazę taką trochę na skate'a. Chodziłam w takich mega szerokich spodniach z łańcuchem przy spodniach. Miał ktoś <laughs> taką fazę. Ale było tak chyba w liceum. I ostatnia rzecz to jest marynarka, o której Wam mówiłam. I to jest właśnie z takimi marszczonymi rękawami. Bardzo mi się zawsze one podobały i stwierdziłam, że to jest bardzo fajny w ogóle pomysł na wiosnę, lato, żebym nie musiała zawijać tych rękawów i żeby one po prostu nie były długie, żeby nie było za ciepło. Taka dłuższa ta marynarka na jeden guzik, oczywiście nie planuję jej zamykać, zapinać. Ale taka beżowa myślę, że będzie idealna po prostu dla mnie do biura. To jest taka troszkę bardziej elegancka, bym powiedziała, niż ta, co mam tą miętową. Chociaż tą i tak planuję właśnie do jeansów. Nie, żeby to był jakiś, wiecie, elegancki komplet do jeansów, ale to na pewno nie jest, wiecie, w stylu, tak jak myślałam, znaczy tak jak mówiłam, że chciałam kiedyś założyć, nie wiem, luźny t-shirt, taką marynarkę, to musiała być już taka prosta, bardziej sportowa, ta jest troszkę bardziej elegancka, ale ja ją widzę jak najbardziej do jeansów, jakiś zwykły top, jakieś, nie wiem, balerinki albo coś takiego. Także mnie się podoba, już Wam pokażę. W Polsce kosztuje 179,99. Tutaj kosztowała 40, ale na promocji była za 19,99. Założyłam tą marynarkę i założyłam do niej zwykły biały top na ramionczkach i dżinsy. Mam do tego w sumie beżowy, mam beżowy paseczek, mogłabym założyć, myślę, że to by też fajnie wyglądało. Ale marynarka mi się podoba, tu jest ma właśnie jeden złoty guzik, ale nie planuję go <laughs> zapinać, chociaż mogłam, bo ta marynarka jest taka rozciągliwa, pewnie dużo poliestru w niej jest. Marszczone właśnie rękawy, ona jest z tyłu nierozcięta i taka dłuższa, czyli dużo zakrywa, u mnie jak najbardziej, no tak. Także myślę, że jest fajna. Ja sobie ją zostawię, bo myślę, że do pracy będzie idealna. Bardzo, bardzo mi się podoba kolor, jest taki śliczny, taka kawa po prostu z mlekiem. Także jak najbardziej zostawiam i wydaje mi się, że może optycznie mnie troszkę wyszczupli, niż jakbym miała właśnie taką mega oversize marynarkę. No bo jednak wiecie, im większa, <laughs> tym ja jestem większa. Także tą zostawiam, bo bardzo dobrze się w niej czuję. I myślę, że właśnie do biura, czy po prostu tak, nawet do Adidasów, myślę, że założyłabym do tego właśnie nawet samby i myślę, że byłoby ok.
Także tak, i w ogóle testuję dzisiaj nowy podkład i wydaje mi się, że się dobrze czuje, a jest, znaczy dobrze wygląda, a jest bardzo ciepło. Ostatnio często mi się pojawiał ten podkład na Instagramie. Jedną dziewczynę taką obserwuję, która głównie ma właśnie profil taki kosmetyczny i pokazywała swój makijaż, pięknie wyglądał i właśnie na końcu pokazała, że ten podkład za 35 zł robi taki piękny efekt i to jest podkład z Maybelline. Także akurat jak byłam na zakupach w Tesco mamy Maybelline Super Stay. Akurat wybrałam ten sam kolor, wydaje mi się, że właśnie dokładnie ten sam kolor mi pasuje i wydaje mi się, że jest ok. 30H Lumi Matte Foundation nazywa się 128. Nie wiem, który no jest numer, który czego, ale póki co wygląda dobrze, a jest naprawdę ciepło. I wygląda, myślę, że fajnie, ładnie wygląda po nałożeniu, także będę używać, ale takie moje pierwsze wrażenie jest jak najbardziej na tak. Dobra, przebieram się i idę do ogródka wypić moją kawkę. Kochani, no bajka po prostu móc siedzieć sobie w ogródku z kawusią w świątecznym kubku, znaczy wielkanocnym kubku. Przepiękna pogoda, jest no bajecznie. Adam pojechał do chyba centrum ogrodniczego jakiegoś po butle do naszego grilla, bo wciąż nie mamy. Mamy nowego grilla, ale nie ma butli. Także pojechał kupić butle i chyba zrobimy sobie po prostu dzisiaj grilla, bo też nie bardzo jesteśmy głodni, za ciepło. Potem myślałoby się, że po tym długim spacerze będziemy głodni, ale nie. I nie wiemy co na obiad za bardzo, bo miała być dzisiaj wycieczka i mieliśmy coś jeść po prostu na wycieczce, ale nie było wycieczki. Także chyba będzie grill, ale Boże, chyba będziemy tutaj spędzać dużo czasu w tym roku. I w ogóle w zeszłym tygodniu, w poniedziałek chyba, jak pracowałam z domu, była cudowna pogoda i ja po prostu jadłam sobie tutaj lunch w ogródku, w jajeczku. Cisza, spokój, piękna pogoda, no czego chcieć więcej. I jeszcze miałam taki pyszny, gotowy lunch. Kiedyś kupowałam z takiej firmy Yo Sushi, która robi sushi na Tesco, takie gotowe, pyszne obiady, sweet chili chicken. Tylko to one były, jestem pewna one, że były z tymi te noodles, ale wycofali te obiady, mamy tylko sushi, a jest taka firma Wasabi i Adam znalazł ostatnio właśnie sweet chili chicken, tylko z ryżem. I teraz sama nie wiem, czy on tamten był też nie z ryżem, bo jest tak pyszny. I tam jest, wiecie, pieczona papryka, cebula. To jest tak boskie. I zjadałam sobie taki pyszny lunch w ogródeczku. No po prostu miodzio. W ogóle w Anglii dzieci mają bardzo dużo teraz wolnego. My właśnie kończymy pierwszy tydzień, cały tydzień w domu. No powiem, że było ciężko. <laughs> Było ciężko. I przed nami jeszcze jeden tydzień i dopiero we wtorek wracają, bo to są jeszcze święta, ale na szczęście Adam już ma wolne, wziął sobie cały tydzień urlopu, bo najbardziej właśnie on odczuwa Te właśnie wolne Liamowe. Także chłopaki będą mieli co robić. W poniedziałek właśnie planuję jechać do Adama, do rodziny, także mogę w spokoju popracować w domu, bo na pewno będę miała troszkę, wiecie, po weekendzie pracy. Wtorek, środa jestem w biurze, a od czwartku ja mam wolne, bo wziąłam sobie w sumie jeden dzień, ale piątek i poniedziałek tutaj są święta, także taki mega długi weekend mam, bardzo się cieszę. Myślałam, że w czwartek gdzieś pojedziemy, ale zapomniałam, że Liam ma dentystę. Także po dentyście może gdzieś <laughs> pojedziemy, ale gdzieś bardziej tutaj, wiecie, blisko. Także tylko 3 dni w przyszłym tygodniu pracy, bardzo, bardzo się cieszę. A już w następnym tygodniu Harry Potter. Także myślę, że troszkę ponagrywam, nie będę Was zanudzać kolejny raz Harry Potterem, ale wiem, że tam się zmieniło. Chciałam zrobić taki dosłownie króciutki, to będzie część vloga, tak myślałam, bo to wiecie, i tak potem mamy cały dzień jeszcze w domu, znaczy pół dnia, bo tyle jesteśmy tam, co Liam jest w szkole. Coś tam na pewno Wam nagram, tak na szybkiego, może w bardziej nie takie przebitkowe, tylko tak myślałam właśnie, żeby to tak pokazać dokładnie, jak to wygląda, jak tam się pojedzie, wiecie, a nie tak jak takie ładne przebitki, tylko jakichś fajnych rzeczy, tylko jak to, wiecie, oni to ogarnęli. Także już się nie mogę doczekać. No, mniej niż 2 tygodnie. Musimy jeszcze zobaczyć, bo chyba parking, coś tam okazało się, że teraz jest chyba płatny ten przed wejściem, że to jest taki priority parking. Więc chcemy sobie go zapłacić, bo to chyba tylko 10 funtów, ale ostatnio właśnie źle pojechaliśmy, pojechaliśmy na dalszy parking i to jest kawałek, wiecie, każda minuta dla nas się liczy, bez sensu tracić ją na dojście do tego, jeżeli można zaparkować pod samym wejściem. Także dzisiaj siądziemy i ogarniemy parking. Ale Jezu, już się nie mogę doczekać. A w ogóle nie pokazałam Wam, przyszedł nam już stół wczoraj, znaczy Adam odebrał go wczoraj, a dywan przyszedł kilka dni temu, ale wczoraj wszystko złożyliśmy, rozpakowaliśmy. Także nasz ten stół, ten mały stolik, czy on ma nazwę, jaką ma polską nazwę taki coffee table? Stolik kawowy? Też tak się nazywa? I don't know. Ale ten mniejszy stół. <laughs> Ten mniejszy stół i ten dywan na zewnątrz, także pokażę Wam, jak to wygląda. Tak się prezentuje stół, jestem absolutnie zachwycona. Obawiam się, że będzie trochę mniejszy. Proszę, proszę patrzcie, co się dzieje. Cygi, co robisz? <laughs> Przy taką tą z zabawkami. Co za chuligan. No widać, że to z Nowej Huty. No widać.
To nie, Ziggy, to nie jest zabawka. To jest na zabawki, proszę pana. To nie jest zabawka. No, chuligan, no jednak wilk z lasu. Na spacerze zawsze nas zaczepiają ludzie, jaka to jest rasa i <laughs> zwykle przewyższa, że jest wilk, ewentualnie lis, ale najczęściej wilk. Także mieszkamy z wilkiem z lasu. Ty, wilku. Albo ewentualnie królik. Wróćmy do stołu. Myślałam, że może będzie troszkę za mały, ale jednak jest dłuższy. Jest o połowę mniejszy, ale jest trochę dłuższy. Jest po prostu idealnym rozmiarze. To nie jest drewno, to jest wood effect, ale bardzo mi się podoba, bo ma, widzicie, taki kształt, jakby to był, wiecie, wycięte z drzewa. Także super. Nie wiem, co z tą podstawką, czy, bo inny jest kolor, czy nie będę chciała podstawki z czegoś innego zrobionej. I na pewno kupię jakąś taką większą świeczkę. Tutaj na razie tak sobie <laughs> ustawiłam. I ma właśnie metalowe nogi. No i to jest ten dywan, który jeszcze się troszkę musi rozprostować. Ale i tak w jeden dzień już praktycznie jest płaski. Ja tutaj kładę krzesło na noc. Jest mniej więcej właśnie takiego koloru, jak mieliśmy pierwszy dywan. I myślę, że wygląda to bardzo fajnie. Mała przekąska matcha. Ostatnio też robię często poziomkową matchę, bo kupiłam sobie w pracy syrop poziomkowy bez cukru. I ostatnio miałam ochotę na przekąskę i są przepyszne. Sweet chili rice crackers. Pikantne, ale tak odrobinę. Także jak dla mnie idealnie. Czekam, bo Adam już przywiózł butla, ale pojechał jeszcze do Tesco kupić jakąś kiełbaskę. I będziemy chyba robić burgery i kiełbaskę. Chociaż może zjem w wrapach. Mam wrapy niskowęglowodorowe. Mąż poszedł na zakupy. O matko, this is all for today?
Smacznego, kochanie.
Chicken schnitzel with yogurt and mint sauce. Uuu, tu jakieś szaszłyki. Kiełbaska polska, wiadomix. To do burgerów. Bułeczkę, chociaż ja chyba z wrapem zjem. Crispy coated peanuts. I proszę, alkohol. No wiecie co, ale tym nie pogardzę na pewno, bo to jest przepyszne. I przyszłam pokroić kiełbasę i nalałam sobie, nie mojito, margaritę. Pierwszy raz piję. I mój mąż myśli, że jak raz na ruski rok, jak robimy grilla i jedzie właśnie jakieś mięso kupić, to kupuje mi te takie, to są 4 za, nie wiem, 3 funty, takie małe drinki gotowe. I on myśli, że takie fajne, że sobie wypije drinka. Drinki dla mnie to tak nie do końca, no tak 2 razy w roku pewnie się <laughs> napije takich słodkich. Do grilla fajnie, ale no wolałabym chyba kawę.
Hi. I w ogóle po grillu stwierdziłam, że jednak nie chcę tak stołu <laughs> tutaj w rogu. Bo jednak tak siedzimy z boku. Wolę, żeby on był tak wysunięty i były krzesła naokoło. Także najpierw w ogóle przestawiliśmy go z tej strony, gdzie stoi. <laughs> Potem musieliśmy przestawić wszystko, bo myślałam, że może jedna jajko tam, a grill tu. Nie, jednak grill <laughs> poszedł tutaj. A teraz jest, wiecie, tak dostęp do całego stołu z każdej strony. A skoro jest taka piękna pogoda, to myślę, że już będzie jak będę tutaj pracować. Także tak, i to w ogóle te światełka. Ślicznie, strasznie jasna ta lampka jest. Także jest dosyć jasno tutaj, nawet jak jest już tak bardzo, bardzo ciemno. Ale bardzo mi się podoba. Chciałam jakąś ozdobę, ale z drugiej strony nie mamy tutaj żadnego zadaszenia, także boję się, że to się zniszczy. Musimy jednak jakieś pomyśleć, <laughs> jakieś parasolu jednak. Światełka już. Tam jest Fred, pszczółka. Tu jest George. Światełka się świecą, także ślicznie. A jajeczko jest po prostu tutaj samo w rogu. Jakoś tak wydaje mi się, że lepiej to wygląda, nie wiem. Zobaczymy w praktyce, ale jakoś tak wolę, że są te cztery krzesła dostępne, wiecie, od razu, a nie tak wszystko oparte i może Zygi nie będzie na nie wskakiwał, bo są dosunięte. No i zdecydowanie musimy to pomalować, bo stał ten stół jednak całą zimę, wiecie, tutaj. I przydałoby się go odświeżyć, ale podoba mi się, podoba mi się.
Mummy, the goat is standing up.
Super. Dziękuję ślicznie, kochani, za tego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa!